Ten program dosłownie odmienił nam życie. Nowy album Chapel Hart jest już dostępny. Jak dotąd poznaliśmy trzech uczestników, którzy znaleźli się w najlepszej piątce tego półfinału.
Dobrze ustawiony Milenkowicz we własnej szestnastce.
Lotnicza. Patronką święta wszystko dobrze, cała analiza dobrze. Trzy dobre odpowiedzi jeszcze.
Oraz odwrócić uwagę od rocznicy Hołodomoru, wywołana przez Związek Radziecki w latach 30. ubiegłego wieku w Ukrainie klęska głodu zabiła ponad 4 miliony osób.
Проблема, к сожалению, проблема этих мальчиков. Надо было сделать все, чтобы не идти на эту преступную войну.
А вот те, кто надеются, что Путин снесут его, он сам как-то там сканает, этих сколько?
Of the little Barlams, the wool trade was very lucrative, and this was how they sustained their lives, Cistercian monks.
Przynętę, to spadnie na nie kamień. A co kamień, to kamień. Powinno się udać.
Życie, prawda? Tak, niech się dzieje wola nieba. Teraz już Nie ma 30 sekund.
O tym samym pomyślałem.
Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Cześć i Kaptusiewicz.
Иванович, 1977 года нараджэння. Сваю кар'еру пачынаў з пасады судовага выканаўцы. Цяпер працуе ў Менскім абласным судзе. Прапісаны ў Менску.
Długi.
Z której części Stanów jest jego akcent?
To krępujące. Odpada, służę w marynarce USA. Pułkownik Green omówił to z pana dowództwem. Dowództwem przekazało nam pana. Wczoraj rano nadszedł sygnał z Pacyfiku, zezwalający na czasowy transfer do Force 316.
Какое-то марионеточное оставил бы.
Ну, я думаю, что они пытались бы делать такую синтетическую вещь, да, с одной стороны, угрожали бы войсками на границе, а с другой стороны, конечно же, в том числе и политических свою скрытую агентуру задействовали внутри страны. Надо понимать, что во многих странах Европы
Cudowne uzdrowienie i to nie jedno, niestety, tylko na papierze. Rodzice niepełnosprawnych dzieci z Koszalina czują się pokrzywdzeni, bezsilni i trudno się dziwić. Protestują, domagając się odwołania Miejskiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności.
Которые давно имеют не только что вид на жительство, а гражданство разных стран Европы, а их достаточное количество. И вот, собственно, на эту агентуру, в широком смысле этого слова, Путин бы и опирался.
Der Werkstatt etwas verdienen. So möchte ich nicht mehr leben. Deshalb will ich ein Boot nach Europa nehmen.
Hate speech that we have been hearing during the campaign. In any case, the
Euro.